Siemanko! Dzisiaj przyszła do mnie paczuszka, niestety. Nagrywałem, chciałem pokazać z otwierania. Tak jak przysłał kurier, tak otwierałem, niestety. Myślałem, że wyjdzie jakieś nagranie, ale nie wyszło. Telefon nie nagrał, a tak fajnie wszystko wykombinowałem, no niestety. Tu przyszła dzisiaj do mnie taka paczuszka, jak widzicie, jak ktoś już rozpoznaje, co to może być. To jest kamera GoPro Hero siedem, którą zamówiłem w zeszłym tygodniu, przed świętami. Znaczy się w święta, ale wczoraj została wysłana i dzisiaj do mnie doszła. No i niestety, jak zwykle telefon zawiódł, dlatego nie ma co się cackać, tylko trzeba sobie zamówić takie coś. I tylko takie krótkie nagranie nagram. Zrobię filmik. To jest taka
Kamera GoPro Hero siedem.
która do mnie dzisiaj przyszła. Ona przyszła w zestawie z takimi... Yy, oczywiście jest rozładowana, dlatego muszę ją najpierw naładować z takimi przyczep-, przylepami do maski do samochodu, do ciągnika, czy obojętnie tam, ale coś do czegoś nierównego, do jakiejś pochyłości właśnie, do maski samochodowej, czy coś w tym stylu. Tu mam uchwyt, to jest do e, opaski na głowę, którą już, bo tu jest specjalna do GoPro, którą już do opaski do głowy zamontowałem. Tu jest uchwyt do telefonu, który już idzie do lamusa. Tu jest jeszcze taki uchwyt, który był w środku. Fajnie to nagrywałem, no niestety, no nie nagrało się. Co będę oszukiwał. Bo chciałem, jak otwierałem paczkę, było wszystko pięknie, ładnie widać. Dlatego, no nie wiem, co mam powiedzieć nawet na ten temat. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. Dlatego kupiłem sobie tą kamerę, żebym już nie miał żadnych problemów z nagrywaniem czegokolwiek, bo już mnie to frustruje. Już nie ma, już ten telefon, jeśli, bo to jest jedna paczka, która dzisiaj do mnie przyszła. Ja robiłem przed chwilą filmik, który miał pewnie z dwadzieścia minut, no ale niestety się nie nagrał. I w ogóle inaczej to wszystko tutaj wyglądało, bo było przygotowane do nagrywania.
Naprawdę fajnie by wyszło, ale niestety. Dlatego to jest... Yy, myślałem, że przyjdzie, przyjdą dzisiaj dwie paczki, ale przyszła jedna. Jutro na pewno będzie druga rano, także yy, jeśli ten telefon, który teraz nagrywa mnie, o ile się jeszcze nie wyłączył, jeśli jutro nie będzie kompatybilny z tym urządzeniem, które jutro do mnie przyjdzie, także wyląduje tutaj na ścianie u mnie w pokoju. Także miej się na baczności telefonie. Lenovo. Zasrajny ty. No. Także, także kamera jest. Mamy bardzo słabą baterię w tym momencie. Mamy tylko dziesięć procent baterii. Muszę wsadzić kartę. Ale już, już ja widzę, że to jest fajnie. Tu można, można już sobie zaobserwować.
GoPro.
Działa już dziewięć procent baterii. Jeszcze będę musiał zaraz jedną baterię zamówię sobie dodatkowo. Zobaczę, ile kosztuje, nigdy się nie orientowałem. Ale jak widać, albo i nie widać. No, nic nie zobaczycie <laughs> przez telefon, że to kamerę ja tutaj przy tego. Ale widzicie, działa. Nówka sztukiel. Nieśmigana. Tu z przodu, proszę bardzo, się wyświetla, w jakim formacie wszystko jest, będzie nagrywane albo będzie zdjęcie. Na razie jest napisane no disk, bo jeszcze nie wsadziłem karty. No disk S D. Oczywiście zakupiłem sobie studwudziestoośmiogigową kartę do niej, na którą się teraz właśnie to nagrywa. No, teraz jakoś się idzie nagrywa. Nie wiem, ten telefon y, coś y, szwankuje. Raz nagrywa, raz nie nagrywa. No widzicie, teraz by było, by było piękne nagranie, bo w tym momencie nie ma, jakoś nie wiem. W tym momencie nagrywa dobrze i wszystko jest ok. No a jak nagrywałem y, dziesięć minut temu, skończyłem y, poprzednie na, nagranie i nic z tego. Dlatego ja, jeśli nie chcecie mieć takich problemów, jak ja dzisiaj je miałem, kupcie sobie takie coś. Na pewno tych problemów nie będzie. Uwierzcie. No i tak za dużo tu akcesoriów nie ma jak za, jak za te pieniądze. No bo to, to nie sto złotych, nie dwieście, nie trzysta, nawet nie pięćset, nie osiemset, tylko troszkę więcej. Ale w, no myślę, że warto na pewno. Już ja to widzę, nie? Heh. Dobra. Z tym, że ja muszę tą kamerę podłączyć i niech ona mi się ładuje. I dopiero będę rozkminiał tak naprawdę, co jest tutaj yy, grane. No, rozkminiać. A to Można tą kamerą, ja o tym opowiadałem przed chwilą niedawno, ale oczywiście się nie nagrało. Z tą kamerą można pływać pod wodą, nagrywać, tak, ma nagrywanie w cztery K, dwanaście megapikseli, ekran dotykowy
Wszystko pasowało, czarny kolor.
i ma to, ma przede wszystkim w porównaniu do,
Do GoPro Hero pięć. Nie wiem.
czy szóstka to miała, ma stabilizację. Także nie będziesz, będziesz sobie biegał, a ekran będzie cały czas płynny.
Taka wersja
Także ten, który tą kamerę ma, ta się orientuje, o co w tym wszystkim chodzi. Nic, będziemy testować. Nowy nabytek na święta pod choinkę. A jutro przyjdzie jeszcze lepszy prezent. Także co tu będę więcej mówił? Chciałem tylko po prostu pokazać z rozpakowywania, yy, z tego, z tego wszystkiego, ale jak zwykle się nie udało. <laughs> Chcesz dobrze, a wychodzi jak zawsze na pip. Także co tu więcej będę opowiadał? No jeszcze do tego przyszedł kabel U S B typu C do ładowania. No i tak, tutaj za dużo akcesorii nie ma. Ta oczywiście opaska na głowę to już wcześniej zakupiłem i tutaj taka rameczka, prawda, żeby sobie można było GoPro wsadzić. Już teraz, no z tej strony tutaj się wsadza. Dobra, już teraz nie będę, bo, bo nie podłączę wtedy ładowarki, jak będę tutaj się bawił. Tak, nie podłączę? A może? Nie wiem. Jeszcze, ja dopiero rozpakowałem przed chwilą, także, bo przyszła już do mnie o dziewiątej rano. Wczoraj była spakowana, dzisiaj już o dziewiątej rano była, także z okolic Wrocławia, dokładnie z Lubina,
Sytuacja,
to szybko przyszło.
kwestia, kwestia właśnie, żeby
Będziemy testować slow motion, timelapse, hyperlapse, to jest to samo i dużo innych gadżetów,
nie używasz tego, to może coś tam.
które to zawiera, ale to na razie zostawmy, niech się naładuje bateria i będziemy działać. Musimy ściągnąć aplikację. Zobaczymy na, żeby ten telefon, ten Lenovo, te dziadostwo z tym współgrało. Zobaczymy, czy to się uda. W sumie tak naprawdę to nie musi, bo te Lenovo pewnie i tak wyląduje na ścianie jutro. I tak. No. Także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Wybaczcie, że <laughs> tylko takie nagranie, no cóż, nic innego nie mogłem nagrać, no. No ręce rozkładaj i weź i płacz. Trudno się mówi.
I trzymajcie się, jutro będzie nagranie, mam nadzieję, że już z GoPro następnego nabytku, który jutro przyjdzie. Też to jest do nagrywania troszkę innego, ale będzie fajnie. Zobaczycie. Na razie trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam wszystkich swoich widzów, którzy mnie oglądają.
Widzę, że ten klient
Będą teraz zupełnie inne nagrania, zupełnie innej jakości i z, róż- z różnych perspektyw.
kwestia, kwestia czasu,
Także oglądajcie, będzie fajnie.
tak samo w najbliższym czasie W X pięć.
Cześć.